Rozpoczynamy kolejny program w Radiu Nysa FM. A dzisiaj, szanowni państwo, o pielęgnacji przeciwstarzeniowej skóry będziemy rozmawiać z ekspertami z Państwowej Wyższej Szkoły Zawodowej w Nysie, wykładowcy Wydziału Nauk o Zdrowiu i Kulturze Fizycznej. I miło mi powitać, są z nami pani doktor Magdalena Rogóż, witamy.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Dzień dobry.
Jest z nami także pan profesor Marian Sosada
Dzień dobry, serdecznie witam Państwa.
oraz studentki trzeciego roku kosmetologii w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej w Nysie pani Mirela Migut.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Witamy. Oraz pani Weronika Koch.
Dzień dobry, witam również serdecznie.
Ja naszym słuchaczom może też wyjaśnię, że my łączymy się zdalnie w związku z tymi wszystkimi obostrzeniami. Łączymy się w sposób zdalny z naszymi gośćmi. Lekkie opóźnienie dzisiejszego programu, ale temat bardzo ciekawy i temat jak rzeka. Pielęgnacja przeciwstarzeniowa skóry. Bardzo ciekawy temat, myślę, nie tylko dla pań. Jakie są oznaki starzenia i w jakim wieku zaczynają się pojawiać? Kiedy powinniśmy stosować kremy, jakieś pierwsze pielęgnacje? To pierwsze pytanie do pani doktor Magdaleny Rogóż.
Jeśli chodzi o to, jak się starzejemy, to można powiedzieć, że zaczęliśmy ten program o godzinie 11:20, jak go skończymy o 11:50, już będziemy starsi. Więc starzejemy się cały czas. Nasza skóra starzeje się progresywnie według zegara biologicznego. Co widzimy na tej skórze? No, widzimy coś, co nas niepokoi. Widzimy zmarszczki, widzimy przebarwienia, widzimy rozszerzone naczynia krwionośne. No i tutaj ogromny wpływ oczywiście mają nasze geny. To nie tak, że możemy powiedzieć, że skoro nasza mama ma zmarszczki, to my też będziemy je mieć, ale jest to jakaś predyspozycja. Natomiast niezmiernie ważne jest to, w jakim żyjemy środowisku, dlatego że to środowisko oddziałuje bardzo silnie na naszą skórę. I to, czy wystawiamy naszą skórę na działanie słońca, wiatru, niskiej temperatury, w jakim pomieszczeniu długo przebywamy, czy jest to pomieszczenie klimatyzowane, ze szkodliwym światłem, to wszystko będzie wpływać na naszą skórę i będzie te nasze defekty, których tak bardzo nie lubimy, będzie potęgować. Więc starzejemy się, można powiedzieć, od momentu 15-20 roku życia i powinniśmy robić wszystko, żeby zminimalizować te szkodliwe wszystkie czynniki, które nas otaczają.
W dzisiejszym programie będziemy rozmawiać między innymi o kremach, ich zawartości z naszymi tutaj gośćmi, specjalistami. Pana profesora Mariana Sosadę chciałem zapytać, bo właśnie w Nysie, w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej jest kierunek kosmetologia, gdzie studentki kształcą się w sposób praktyczny, nabywają nowe umiejętności, ale także poznają tą niezbędną wiedzę w laboratoriach chemicznych. To jest jakby nieodzowne przy kształceniu nowoczesnej pani kosmetolog na Wydziale Nauk o Zdrowiu i Kulturze Fizycznej. No właśnie, jak to kształcenie wygląda na Państwa uczelni?
To znaczy, to jest pytanie do mnie, rozumiem.
Tak, pan profesor Marian Sosada.
Więc, szanowni Państwo, więc jeżeli chodzi o, powiedzmy, kosmetologię, to są to nie tylko zabiegi, ale również, proszę Państwa, jest to znajomość, powiedzmy, materiałów, które są stosowane w kosmetologii, czyli różnego rodzaju wyrobów kosmetycznych, które się składają bardzo często z bardzo wielu różnych substancji chemicznych, które oddziaływują na nasz organizm. I w związku z tym, powiedzmy, w ramach, powiedzmy, chemii kosmetycznej na ćwiczeniach studenci zapoznają się z właściwościami fizykochemicznymi, chemicznymi różnego rodzaju składników, które wchodzą w kosmetyki i, powiedzmy, znajomość tutaj tych właściwości jest bardzo istotna z punktu widzenia bezpiecznego stosowania i prawidłowego doboru tych kosmetyków do, powiedzmy, ich wykorzystania w odpowiednich konkretnych sytuacjach, w konkretnym wieku oczywiście oraz w przypadku różnego rodzaju zaburzeń, które występują w skórze związane z wiekiem. Bo proszę Państwa, chciałbym tutaj jeszcze dodać, że powiedzmy człowiek jest zaprogramowany genetycznie, jeżeli chodzi o wiek, to jest gdzieś około 110 do 120 lat, także to jest dosyć długi okres czasu. Jednakże ze względu na, i to jest ten wiek chronologiczny, jednakże powiedzmy różnego rodzaju choroby, wypadki, również te wszystkie czynniki, o których pani doktor już tutaj wcześniej powiedziała, powodują to, że powiedzmy w wielu przypadkach ten proces starzenia jest przyspieszony. I dlatego też bardzo często ten wiek metrykalny często różni się od wieku biologicznego. Także tutaj powiedzmy różne czynniki wpływają, o których już właściwie pani doktor tutaj Rogóż powiedziała. Chodzi o to, że są to czynniki endogenne, do których zaliczamy różnego rodzaju zmiany hormonalne, które występują w organizmie, również stres oksydacyjny, gdyż organizm jest zdolny do ochrony przed nadmierną ilością wolnych rodników, jednakże z czasem to wszystko już powiedzmy się zmienia i już ta zdolność organizmu do walki z tymi wolnymi rodnikami, z tym stresem oksydacyjnym po prostu maleje. Również, proszę Państwa, również tutaj będą uwarunkowania genetyczne, gdyż powiedzmy bardzo często jest tak, że wiek metrykalny może się różnić od tego wieku biologicznego i czasami jest tak, że ktoś może wyglądać powiedzmy na 10 lat młodziej lub 10 lat starzej w stosunku, ja przykładowo mówię 10, jeżeli chodzi powiedzmy o ten wiek. W związku z tym stosowanie tych różnego rodzaju wyrobów kosmetycznych bardzo nam tu będzie pomagało, a są to wszystko substancje, z którymi studenci zapoznają się na różnych ćwiczeniach, nie tylko na chemii kosmetycznej, jeżeli chodzi o odpowiednie właściwości tych substancji chemicznych, no i po prostu możliwości wykorzystania ich właśnie między innymi również w zapobieganiu procesów starzenia się skóry.
Panie profesorze, i właśnie są z nami studentki kosmetologii. Bardzo się cieszymy z tego. Przypomnę, pani Mirela Migut i pani Weronika Koch, które chciałbym zapytać, bo to już trzeci rok. Czy panie też doradzają swoim najbliższym znajomym, przyjaciołom, członkom rodziny, jak dbać, pielęgnować skórę? No i jak to w ogóle się stało, że panie trafiły na uczelnię w Nysie? No słyszałem, że kosmetologia kolejny rok w 2020 biła rekordy popularności. Czy to prawda?
Tak jest. Kosmetologia jest to ogromny potencjał. Ja od zawsze zwracałam uwagę na pielęgnację i więc odkryłam też w sobie to, co mnie najbardziej interesuje i fascynuje. I kosmetologia jest również podciągana pod odłam takiej medycznej dziedziny, ponieważ u nas na studiach uczymy się zarówno anatomii, fizjologii, histologii, dermatologii, także to jest bardzo szeroki przekrój. Wiedza wymaga bardzo dużej determinacji, systematyczności. Wybierając kosmetologię, bardzo mi się podobało to, że kończąc ten kierunek, jakby nie jesteśmy przyporządkowane do jednego zawodu, możemy sobie wybrać, co będziemy robiły później. Tutaj na przykład możemy nie tylko pracować w gabinecie kosmetycznym, ale na przykład możemy pracować przy produkcji kosmetyków. Jest to naprawdę bardzo interesująca dziedzina.
I sektor bardzo się rozwijający. Teraz pani Weronika czy pani Mirela będzie mówić?
Ja już mówiłam, to była Mirela.
Tak, teraz
Teraz pani Weronika Koch.
<laughs>
ja się zgodzę z tym wszystkim, co powiedziała Mirela.
Proszę.
Kosmetologia to jest bardzo rozwijający się szybko kierunek. Jest coraz więcej nowości. Także pan pytał, czy ja na przykład doradzam w domu, na przykład mamie, czy tam koleżankom o pielęgnacji. Jest tak, że widzą po prostu, że ja przychodzę na przykład z zajęć i mam same nowinki, na przykład zacznij stosować to albo tamto i są tego ciekawi i coraz to więcej osób ma większą świadomość tego, jak pielęgnować skórę przez właśnie osoby, które się w tym szkolą, czyli kosmetologów, no i kosmetyczki też tam można powiedzieć. I to jest naprawdę dziedzina, która się rozwija, którą będzie ciężko zastopować i miejmy tylko nadzieję, że będzie coraz to więcej wyszkolonych i wykwalifikowanych specjalistów po studiach, którzy będą coraz to bardziej uświadamiać ludzi pielęgnacji skóry i o tym, jak o nią prawidłowo zadbać.
I tu pytanie do pani doktor Magdaleny Rogóż. No właśnie, jak tak na co dzień dbać o skórę, nie tylko przeciwstarzeniowo. No i kiedy udajemy się do kosmetologa profesjonalisty?
I tu może Pana zaskoczę, dlatego że jeśli chodzi o dbałość o skórę, powinniśmy już o nią zacząć dbać u nastolatków. I tą najważniejszą rzeczą, o czym zgodzą się nasze studentki, podejrzewam ze mną, jest poprawne mycie twarzy. Niestety mówimy o tym, że tego powinniśmy uczyć dzieci w podstawówce na zajęciach chociażby godziny wychowawczej, żeby nauczyć te dzieci, jak tą skórę myć, jak ją pielęgnować, bo to jest bardzo ważne. My teraz w obecnym czasie zachwycamy się bardzo kosmetyką z wschodu. Mówimy o tym, że Chinki, że Japonki, że Koreanki myją skórę, używając preparatów zarówno tych, które rozpuszczają substancje tłuste, jak i substancje nawilżające. Jest to tak zwane dwufazowe mycie. I my się tym zachwycamy, a zapominamy o tym, że były już polskie kosmetyki w latach 90. Słynna firma Miraculum, która miała oliwkę hydrofilną, czyli preparat dwufazowy, gdzie wystarczyło nałożyć produkt na skórę, a potem umiejętnie go poprowadzić i ta skóra była przepięknie umyta. I właśnie my uczymy te dzieci, tych nastolatków, jak tą skórę myć. I to jest ten pierwszy krok, bo właściwie umyta skóra jest przygotowana do przyjęcia substancji aktywnych. Więc pierwsza wizyta u kosmetologa w gabinecie powinna już być w wieku 12-13 lat. To mama powinna, czy tato, przyprowadzić tą nastolatkę, żeby powiedzieć jej, jak powinna tą skórę myć, jaki produkt używać, nie przesadzać absolutnie ze składnikami silnie aktywnymi, ale żeby tą skórę odpowiednio zabezpieczyć. Potem mamy lat 20. To nasze studentki, które przychodzą na uczelnię i my je wtedy uczymy myć te skóry. Niektóre robią to dobrze, niektóre trochę gorzej. I wtedy mówimy o tym, że bardzo ważna jest profilaktyka, że powinny dobierać sobie preparaty w zależności od tego, jaki jest defekt na tej skórze. Jeśli skóra jest bardziej tłusta, to staramy się wpłynąć na pracę gruczołów łojowych. Jak ona jest przesuszona, to również tutaj mówimy, jakich składników aktywnych użyć i właśnie w tym momencie potrzebujemy chemii surowców kosmetycznych, potrzebujemy receptury i to jest to, że my ich uczymy od razu na naszych studiach, jak tą wiedzę teoretyczną przekładać na część praktyczną. Potem, jeśli mamy lat 30 i dopiero w tym wieku trafiamy do gabinetu kosmetycznego, no to nasza skóra już potrzebuje czegoś innego. Najczęściej już nasz kolagen typu trzeciego zaczyna w naszej skórze być go mniej. Musimy go w jakiś sposób podstymulować. Musimy zadbać o ten płaszcz hydrolipidowy, bo nie wiem jak, czy zgodzą się moje studentki, które są po praktykach, aczkolwiek ostatni rok z koronawirusem zaburzył troszeczkę te praktyki zawodowe, na których one są, ale bardzo często zdarza nam się coś takiego, że przychodzi do gabinetu klientka lat 30 czy może nawet 40 i mówi, że ona ma przesuszoną skórę i kupiła sobie silne serum nawilżające I to serum chyba nie działa. Wydała na nie pół wypłaty, nie przyznała się mężowi o tym, ale tak zrobiła i mówi, zamiast lepiej, to jest gorzej. No i w tym momencie właśnie kosmetolog musi wytłumaczyć, nie tylko powiedzieć, proszę zmienić produkt, tylko wytłumaczyć ten mechanizm. I w tym momencie musi powiedzieć, że wie pani co, jeśli zaburzony jest płaszcz hydrolipidowy, czyli zaburzona ta bariera, to jeśli pani położy silne serum nawilżające, to woda podąży według gradientu stężeń, czyli wyciągniemy tą wodę jeszcze z naskórka, nie nawilżymy jej. Więc jeśli chce pani nawilżyć ten naskórek, to właśnie musimy tą skórę tutaj wzmocnić, musimy ją odbudować. No i jak pan widzi, dla każdego wieku inne wskazania, ale żeby nasze studentki, przyszłe panie kosmetolog wiedziały to, to potrzebna im jest wiedza, o czym wcześniej mówiliśmy, z kosmetologii, z receptury kosmetycznej, z chemii surowców kosmetycznych, bo dla każdego inna pielęgnacja.
Pani
A tutaj co dobrać do skóry? No, powinien zasugerować kosmetolog. Dlatego ta nauka to nie jest nauka jednego miesiąca, dwóch. To są studia i na tych studiach przygotowujemy naszych kosmetologów do późniejszej pracy. Aczkolwiek, tak jak powtarzamy to z panem profesorem, naszym studentkom i na zajęciach, i razem na obronach, bo mamy szansę być ze sobą w komisji z panem profesorem Sosadą, zawsze mówimy, że to jest zawód, w którym należy się kształcić całe życie i należy się cały czas doskonalić, bo kosmetologia zmienia się.
Akademickie Rytmy na antenie Radia Nysa. Musimy zrobić króciutką przerwę, bo będą za chwilę reklamy i wiadomości. Do tej ciekawej rozmowy powrócimy po wiadomościach, między innymi o diecie, trybie życia, jak to wszystko wpływa na skórę, jakie kremy wybierać do takiej pielęgnacji przeciwstarzeniowej, czy też dla młodzieży. Zostańcie z nami.